Jakie buty nosić latem, żeby czuć się komfortowo i wyglądać stylowo? W tym materiale mamy dla Ciebie siedem propozycji ze wszystkimi ich najważniejszymi cechami. A druga część materiału o letnich butach już niedługo. Letnie obuwie podzieliliśmy na cztery kategorie. Buty odkryte, buty zakryte skórzane, buty zakryte nieskórzane i buty nie dla każdego. I o ile pierwsze trzy kategorie wydają się być dosyć intuicyjne, tak czwarta może brzmieć trochę dziwnie. Wybraliśmy buty, które pasują nie dla każdego.
Yeah, no shit, Sherlock.
Są dla osób z wyjątkowym charakterem obuwniczym, jeżeli mógłbym tak powiedzieć. I wydaje mi się, że te osoby będą nam niesamowicie wdzięczne za to, że podrzuciliśmy akurat te propozycje. Pierwsza kategoria to buty odkryte. Co roku ten typ obuwia jest gorąco, hehe, dyskutowany w kontekście tego, czy wypada je nosić, czy może raczej się nie powinno. No bo sandały kojarzą nam się najczęściej ze skarpetami albo z dzieciństwem i ogólnie rzecz biorąc kiepską estetyką, a klapki to raczej basen albo szaleńcy, którzy wchodzą w nich na morskie oko. Jak zwykle jednak diabeł tkwi w szczegółach i jeżeli odkryte obuwie jest dla Ciebie synonimem komfortu, przewiewności i po prostu chcesz je nosić, to mamy dla Ciebie takie modele sandałów i klapków, które będą wyglądać dobrze. Tutaj sugerujemy modele jak najbardziej minimalistyczne, wykonane ze skóry naturalnej, których podeszwa jest gumowa albo skórzana. Czego unikać, to piankowej albo wykonanej z innego materiału podeszwy, która bardzo mocno wystaje poza obrys stopy, bo to właśnie te demonizowane sandały mają rzepy i te takie ogromniaste, szerokie podeszwy, które zamieniają Twoje stopy w pokraczne płetwy. Sandały, żeby wyglądały dobrze, muszą występować w towarzystwie typowo letniego smart casualu, dlatego jeżeli nie możesz rozstać się z t-shirtami, jeansami, bojówkami i tym klimatem, to powinieneś odpuścić sobie sandały i skierować się w stronę innego obuwia. A może skierować swoje kroki w stronę innego obuwia. Natomiast chinosy w wersji długiej i krótkiej, fakturowane henleje, hawajskie koszule i wszystko, co kojarzy się ze stylistyką typowo letniego safari, będzie doskonale pasowało do sandałów. Klapki. W pierwszej kolejności powinieneś tutaj myśleć o klapkach marki Birkenstock. Wysoka, korkowa podeszwa, szerokie skórzane pasy ze sprzączkami. Wszystko to sprawia, że nie da się ich pomylić z klapkami na basen albo z kubotami. Jeśli w tym momencie zacząłeś je goglować i w Twoich oczach pojawiło się przerażenie, to spokojnie. Nie sugerujemy Ci, żebyś kupił koniecznie klapki za pięć stów. Są alternatywy w popularnych sieciówkach, które bardzo jakościowe zaczynają się już od stu trzydziestu złotych. Nie musisz kupować oryginalnych Birkenstocków. Jednak standard estetyczny Birkenstocków i wszystko to, co wygląda tak jak one, niech będzie tą stylową wytyczną dla Ciebie przy szukaniu odpowiednich klapków. Inne propozycje raczej wizualnie nas nie przekonują. Takie buty odnajdą się znacznie lepiej w towarzystwie zwykłego, gładkiego t-shirtu niż sandały, dlatego jeżeli trochę mocniej jesteś osadzony w casualu, to jest to bardzo dobra propozycja dla Ciebie. Jednak nadal nie będą one pasowały do hawajskich spodenek w kwiaty, do spodenek kąpielowych czy innych tego typu rzeczy, ale spokojnie, Osobny materiał o krótkich spodenkach również się pojawi, dlatego jeżeli masz jakieś pytania, wątpliwości w tej kwestii, to koniecznie napisz w komentarzu, postaramy się na nie odpowiedzieć w tym filmie. Wróćmy jednak do butów. Buty zakryte skórzane, loafersy. Penny, tassel, Venetian, Belgian, nie ma to znaczenia, które wybierzesz, loafersy to doskonałe obuwie na lato. Niedawno zdecydowałem się na zamszowe penny loafersy w kolorze tytoniu i jestem absolutnie zachwycony uniwersalnością tych butów. Mam ochotę nosić je codziennie i do wszystkiego i najśmieszniejsze jest to, że faktycznie do wszystkiego pasują. Noszone do płytkich stopek lub wzorem studentów Ivy League albo sporej części zachodnich influencerów do jasnych skarpet, w każdym przypadku prezentują się świetnie. Mokasyny. Każdy mokasyn jest loafersem, jednak nie każdy loafers jest mokasynem. Cecha dystynktywna tego typu obuwia to bardzo charakterystyczne, szerokie, grube przeszycie, które możesz zobaczyć tutaj na grafice porównawczej. Zastosowanie bardzo podobne jak w przypadku loaferów, jednak są mniej formalne, dlatego jeżeli planujesz je nosić na przykład do letniego garnituru, to lepiej zdecydować się właśnie na loafery albo na monki. Tutaj warto z pewnością wyróżnić bardzo miękkie i specyficzne driving mocks, których charakterystyczną cechą jest podeszwa składająca się z wielu gumowych wypustek. Występują w odważnych wariantach kolorystycznych i ich charakter sprawia, że pasują do wielu typowo casualowych stylizacji. Skórzane trampki. Minimalistyczne skórzane trampki zarówno ze skóry licowej, jak i zamszowej to jedna z bardziej uniwersalnych propozycji na lato. Kiedyś trudno dostępne, teraz bardzo łatwo znaleźć je w ofercie większości firm. Z powodu ich szerokiego spektrum zastosowań znalazły się w obu naszych książkach. W męskiej szafie na cztery pory roku znajdziesz cały rozdział poświęcony letniej garderobie. Jak się nie przegrzewać, jakich błędów unikać, jakie kolory najlepiej wybierać na lato. Te i wiele innych tipów razem z gotowymi zestawami oczywiście w naszej drugiej książce. Wracając do trampków, w naszej opinii dużo lepiej prezentują się te modele, które mają podeszwę białą, ewentualnie taką kremową. Wyglądają one lepiej niż te, w których podeszwa jest wykonana z naturalnej gumy, która jest taka pomarańczowawa. Buty żeglarskie. Jeśli widziałeś materiał o stylu marynistycznym, to z pewnością kojarzysz je w towarzystwie koszulek z szerokimi pasami, oczywiście biało-granatowymi, albo marynarek, które mają złote metalowe guziki. Jeżeli ten styl Ci odpowiada, to powinieneś sięgnąć po te buty. Ale czy kojarzysz specyficzny sposób ich sznurowania, które sprawiają, że te rzemienie mocniej trzymają buty na stopie? Jeśli tak, to daj znać w komentarzu. Dla formalności przypomnimy oczywiście historię powstania tych butów. Amerykański żeglarz amator Paul Sperry zobaczył kiedyś, że jego Cocker Spaniel z łatwością porusza się po tafli lodu. Przyjrzał się łapom psa i wzorem tego, jak są skonstruowane, postanowił wyciąć na swoich butach żeglarskich dużo płytkich, ale gęsto ustawionych rowków. Dzięki temu przestał ślizgać się po pokładzie swojej łajby. Najbardziej polecane firmy produkujące te buty to Sebago, Sperry i Timberland. Monki. Kojarzone z Włochami i Buty, które zapinane są na dwie albo jedną klamerkę, typowo są kojarzone z letnim klimatem, więc jeżeli bliskie są Ci neapolitańskie albo florenckie wzorce, to powinieneś się nimi zainteresować. Polecamy szczególnie wszystkim dandysom, ale zlituj się, zapnij obie klamerki. W tym materiale to wszystko. W drugiej części opowiem Ci o butach zakrytych nieskórzanych i tych nie dla każdego. Zaintrygowany i słusznie, bo te specyficzne wyjątkowo dobrze sobie radzą z wysokimi temperaturami i są niesamowicie charakterne. Do zobaczenia w następnym materiale.